Witam. W dzisiejszym filmie demonstrujemy nowatorską pułapkę na wypławka. Zobaczymy. Namnożyło się tego ostatnio. Zobaczymy, jak to zadziała. Ale wstępne etapy.
No dobra, powiedzieć czy nie?
Coś się dzieje, coś się dzieje.
Powiedzieć czy nie?
Nawet krewetki się łapią małe. O, tu już jest. Czeka zanęta. Zobaczymy na następny dzień. Damy im spokojnie się poodżywiać, ale wstępnie zapowiada się nie najgorzej. Krewetki mają swoje jedzonko. O, atakują. Malutki, maluchy. A wypławek się panoszy. Nie, to tylko żyłka. Zobaczymy za 24 godzinki, czy jest postęp. Pozdrawiam.